Niby pociąg osobowy, ale takie siedzenie pojedyncze jak w pierwszej klasie oczywiście idealne dla mnie. Do centrum Krakowa pociągiem podjechałem, od razu na samą górę Galerii Krakowskiej do Carrefoura się udałem. Tam trzy herbaty, trzy tofifi i trzy superkleje kupiłem. Teraz zastanawiam się, czy ten pomysł w ogóle się sklei. Do tego jeszcze wcześniej Yves Rocher odwiedziłem i to nie w sklepie fizycznym, tylko online coś zamówiłem. Po wyjściu z Galerii Krakowskiej dosłownie prosto poszedłem. By szybko dojść na uczelnię, innego wyjścia nie ma, niebieską kładkę pokonujemy i to naprawdę wyjątkowe miejsce z punktu widzenia historycznego, bo co tutaj mamy? Symbol cesarza Franciszka Józefa pierwszego, takie pozostałości po zaborach. Na ulicę Radziwiłłowską wchodzimy i to niezwykłe miejsce. To tutaj Tesla obok starego Malucha parkuje, tu tutaj Żabka jest gdzie? W Zielonej Kamienicy. No i skręcamy w ulicę Marii Skłodowskiej-Curie, która powinna być o wiele bardziej reprezentacyjna, biorąc pod uwagę, kim Maria Skłodowska-Curie była, ale pomijając to, tutaj jest Kseropak, gdzie pracę dyplomową drukowałem. Za dwie takie prace sto dwanaście złotych zapłaciłem. Teraz już szybko na uczelnię pędzimy. Myślę, że to typowy, dobry dla studenta moment, by sobie przypomnieć, o czym ja w ogóle pracę pisałem i wchodzimy już na teren mojego Uniwersytetu Ignatianum. Tak, by dostać się do uczelni, trzeba przejść obok wielkiego kościoła i oficjalnie mówi się Ignatianum, cały czas to powtarzają i to jest poprawnie, ale ja się już nauczyłem Ignatianum i to się nie zmieni. Co do samej uczelni, to nie ma za bardzo co gadać, jest po prostu czysta, wyremontowana i zadbana. Ostatnio druga winda została otwarta, jakieś opowieści o marznących studentach, pleśni i robakach, to nie tutaj. Jest i ona, sala dwieście pięć, to tutaj o dziesiątej trzydzieści odbędzie się mój egzamin, triumf albo pogrzeb mojej całej kariery naukowej. Jeśli chodzi o podarunek dla członków komisji egzaminacyjnej, to oprócz tego, co pokazałem, jeszcze taki żel pod prysznic oliwkowy i krem do rąk oliwkowy kupiłem. Chciałem, żeby to było takie skromne, ale praktyczne. <laughs> Naprawdę w tym momencie nie wiem, czy to był dobry pomysł. Wiem jedno, że opakowania prezentowe do koloru pracy magisterskiej idealnie pasują. Jeśli chodzi o mój wygląd, to nie wszystko poszło tak, jak myślałem. W największym skrócie, ja od ponad roku chodzę na siłownię i tam dosyć intensywnie trenuję, więc większość ubrań się już nie mieszczę. Niektóre ubrania znajomym pooddawałem, inne na biednych porozdawałem, ale garnitur w szafie wisiał, go zostawiłem i uznałem, że tak jak dwa lata temu marynarka idealna była na obronę licencjatu, to teraz na pewno na magistrze też się uda. Oczywiście, że nie, nie mogę w nią nawet wejść za bardzo, więc na szybko musiałbym szukać jakichkolwiek ubrań. Ta koszula ma dziurę nawet, ale cokolwiek, żeby na mnie pasowało, żeby mnie na obronę wpuścili. No nie ukrywam, trochę wstyd, przepraszam. Ciekawostka, na Ignatianum oczywiście w męskich toaletach są pisuary, ale są one również w kabinach, tak jak zwykłe toalety. Inna ciekawostka jest taka, że Ignatianum ma normalne, w pełni funkcjonujące radio, nazywa się Stacja Czwarta i normalne studio nagraniowe, dodatkowo takie ładne sale, a uczelnię widać z jadącego pociągu.
Gdy dziesiąta trzydzieści wybiła, na salę zostałem wezwany i zacząłem być przepytywany. Wbrew pozorom moja obrona kilku minut nie trwała, tylko <laughs> bardzo długo, ale to była naprawdę ciekawa sprawa, choć niesamowicie stresująca. Pierwsze pytanie dotyczyło metod i technik, które w pracy zastosowałem, dlaczego te, a nie inne, czym się kierowałem, jakie są wnioski, moje przemyślenia, uwagi.
Co mi się podoba, czy coś mnie zaskoczyło. Drugie pytanie dotyczyło podejścia ogólnie do memu w internecie, do grafik, do takiej ikonografii można powiedzieć, jakie są zasady, reguły, czym się kierujemy, etyka, estetyka. Trzecie pytanie to już kultura języka, te wszystkie odpowiednie reguły, jak jest, jak być powinno. Trochę to trwało, bardzo mnie stresowało, ale mniej więcej wiedziałem, o czym mówię. I uwaga, jakie są wyniki?
Średnia ocen z przedmiotów, które studiowałem przez te dwa lata, to cztery osiemdziesiąt pięć. Ocena z pracy to pięć i ocena z obrony pracy magisterskiej to pięć, co oznacza, że moja średnia ze studiów, ta ostateczna, to cztery dziewięćdziesiąt trzy, a więc ocena to bardzo dobry. Dodatkowo komisja poinformowała mnie, że złoży wniosek o wyróżnienie mojej pracy i nagrodę dziekana. Oczywiście nie wiadomo, czy dostanę, bo to nie ja ani nie komisja decyduje, ale to jest naprawdę dla mnie potężne wyróżnienie, czuję się doceniony. Podczas obrony usłyszałem kilka naprawdę bardzo miłych słów na temat mojej pracy, że jest wartościowa, że widać, że poświęciłem jej kupę czasu i że naprawdę to kawał dobrej roboty.
W Polsce pięć i pół miliona osób ma tytuł magistra, teraz do tego grona dołączyłem i ja. Także oficjalnie możecie mówić mi kujonie. <laughs> I teraz też myślę, warto wyjaśnić, odpowiedzieć na pytanie dotyczące koloru moich prac. Dlaczego mój licencjat i magister jest różowy? To takie niemęskie. No właśnie, nie do końca. Zacznijmy od tego, że ten słynny podział chłopcy na niebiesko, dziewczynki na różowo ma około osiemdziesiąt lat. Zaczął się pojawiać w okolicach tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Po drugie, czy naprawdę kolor wykorzystywany przez wojsko do kamuflażu jest mało męski? Oczywiście już mówienie o kolorach męski, damski jest trochę abstrakcyjne, ale jednak gdyby pójść w tym klimacie, to różowy jest tak samo męski jak moro, no bo okazało się, w szczególności w trakcie drugiej wojny światowej, ale i nie tylko, że kiedy samolot spadł na pustynię, nie dało się go za bardzo znaleźć. Samolot był koloru różowego i tak oto różowy zaczął być wykorzystywany w wielu różnego rodzaju akcjach, po prostu do kamuflowania sprzętu, nie tylko podczas akcji na pustyni, ale również do samolotów podczas wschodu czy zachodu słońca. Więc jeśli kiedyś zobaczysz gdzieś różowy sprzęt wojskowy, to niekoniecznie oznacza to jakiś manifest, jakiś protest. Być może to jego oryginalny kolor.
Po obronie z kilkoma osobami jeszcze się porozmawiało. Mojej promotorce po raz kolejny bardzo serdecznie podziękowałem i szybko do Nordfisha pobiegłem. Jeszcze na ofertę śniadaniową do dwunastej się załapałem, więc Fishera za trzy złote i kawałki dorsza czarnego z frytkami za pięć złotych zamówiłem, no i zjadłem. Ja choruję na łuszczycę, więc nie mogę jeść żadnego śmieciowego, przetworzonego, chemicznego, niezdrowego jedzenia, no bo łuszczyca to taka niemiła choroba, która nieleczona skraca życie o dwadzieścia lat lub więcej, a ja planuję długie życie, więc się zdrowo odżywiam, więc taki Nordfish jak najbardziej jeść mogę. Potem z centrum Krakowa na Bronowice pociągiem podjechałem. Taka ciekawostka, na przystanku kolejowym Kraków-Bronowice Przy peronie trzecim i czwartym są chyba najdłuższe schody ruchome w Małopolsce, bo wiem, że Warszawa ma dłuższe. I potem obok Ikei przeszedłem i do Galerii Bronowice dotarłem. Tutaj Vision Express nowe okulary odbierałem, te, które właśnie na tym filmiku widać. Wstąpiłem jeszcze do Auchan i jak na mnie zrobiłem coś bardzo szalonego, czyli kupiłem napój zero. Producent Heleny Powodzianom pomaga, to ja tak pijąc Helenę odwdzięczyć się mogę. Galeria Bronowice to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa, bo ona jest wybudowana jakby tyłem do miasta, a przodem do takich tam osiedli, czyli tyłem do Ikei, no i tutaj żadnego wyjścia nie było. Dopiero kilka lat temu powstało, no ale żeby je zrobić, to trzeba było pociągnąć je przez parking, więc żeby wyjść od przodu, od strony Ikei z galerii, idziemy <laughs> przez parking normalnie między samochodami. Fajne to.
Oczywiście nie będę teraz omawiał całej pracy, bo większości ludzi, podejrzewam, to w ogóle nie interesuje. Trzeba byłoby przeczytać całą, by ją w pełni zrozumieć, ale mogę na przykład podać wyniki ankiety, która wzbudzała największe zainteresowanie wśród ludzi wokół mnie i tak dalej. To proste pytanie, czy lubisz memy? No i Polacy odpowiadali tak.
osiemdziesiąt dwa i siedem dziesiątych procent Polaków lubi, a siedemnaście i trzy dziesiąte procent Polaków nie lubi memów.
To, co w wywiadzie i w innej ankiecie, która w pracy oczywiście jeszcze jest, zaskoczyło mnie najbardziej to, że naprawdę wiele osób traktuje memy jako wiarygodne źródło informacji, z którego mogą się dużo dowiedzieć, choć to w sumie nie powinno mnie wcale aż tak dziwić, no bo jednak te memy są bardzo obecne i nic nie wskazuje na to, by miały zniknąć, przybierają nowe formy, jak choćby popularne teraz między innymi na YouTubie takie memy wideo w postaci shortsów, kilkunastosekundowe żarciki. A co ze mną, z moją przyszłością, jakie mam plany? A kto to wie? Czy chcę zostać nauczycielem? Tak. Czy chcę zostać policjantem, strażakiem? Tak. Czy chcę zostać kontrolerem ruchu lotniczego? Tak. Wielką gwiazdą, aktorem? Tak. Wybitnym pisarzem? Tak. Czy chcę spełnić swoje marzenie z dzieciństwa i być konduktorem w pociągu? Tak. Mój plan aktualny zakłada, że pójdę do zwyczajnej, normalnej pracy. Oczywiście od pięciu lat raczej w miarę prężnie działam w internecie, zaraz będzie druga książka, różnego rodzaju projekty przede mną i tego nie zawieszam. To dalej będzie się działo, różnego rodzaju materiały będą powstawać, ale uznałem, że chciałbym pójść też do takiej normalnej, zwyczajnej pracy, by nabrać więcej takiego życiowego doświadczenia, czegoś o świecie się dowiedzieć.